Nie podpierdolił.
Cześć, siema, Tunder Beryl z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z kolegą.
Siema, siema, siema.
Obeszliśmy tamten i został nam oddział dziecięcy, że tak powiem. To jest ten budyneczek.
To strasznie.
A, strasznie. Ten budyneczek. Trochę słabo widać, bo już jest ciemno. Jak widać, chodzimy tu już parę dni, kurczę. Ładna pogoda była, taka lekka deszczowa, to zaczęło nam tu śniegiem sypać. Też nie fajnie, bo na odległość nie widać. Ale tak mówię, to jest oddział dziecięcy. Tu czy tu? W chyba tym oknie nawet sam leżałem. Nie ma takiej duszności za gówniarza.
Na mózg.
Ty żeś jest na mózg, kurwa. Więc sobie wejdziemy. Tak, tutaj. Tu jest ten budynek, tu jest kuchnia, budynek kuchni, to może słabo być widać. Tu jest budynek apteki. No i prosektorium na parterze. A teraz wchodzimy do oddziału dziecięcy, tu była lampa czy coś takiego. Więc obejdziemy pierwsze w lewo. Środek i lewo. Tomek tu był, kobył, klaun, ula. Nie wiem. Aha! Złudzenie optyczne. Ktoś tu jeździ cały czas.
Oni jak zaczną jebać plecy, nie zacznie, kurwa. No to... Zapomniałem.
Kolejne pomieszczenia. Parterowe oczywiście.
To mnie głowa boli.
Ale na strych, słuchajcie, nie będziemy tu wchodzić, bo tam tak śmierdzi. Masakrycznie. Nie wiem, bezdomni się tu załatwiali czy coś. Ale smród jest niemiłosierny. Na samym dole, znaczy na samej górze, na strychu. Tak, tu, nie tu, bo tu były te najmniejsze dzieci. Tu leżałem, ty, bez kitu. Przesuń się. Które to jest okno? Tak, drugie okno. Te podwójne. Tu leżałem, tylko że... Tu były dwa łóżka. Tu chyba gdzieś, tu, tak. Tu.
Pierdolisz mi fotę, kurwa.
Teraz? Teraz, Dominik?
No przyciśniesz i no.
Kurwa, puszczę ten...
No to dobra.
Pokaż to. Ustaw mi go w ręce tak, jak go mam trzymać. Nie na szyję.
W razie czego, nie? Ja nikt mi fotę, bo nikt mi nie uwierzy, że byłem.
A.
Pierwsze bez latarki. Teraz z latarką zobaczymy, które lepiej wyjdzie. O. Co jeden chuj. Za mocny to jest. <laughs> Tam zachodzą, też kamerują. <laughs> Tu były te najmniejsze dzieci. Wszędzie były łyżeczka, takie malutkie. Kontakty wszędzie, po parę sztuk aż. A tu to już nie wiem co było. Na pewno też jakieś, że tak powiem, dziecięce. Ta wanienka, znaczy brodzik do mycia i dwa piwka.
To by się przydało, kurwa.
Co?
Na ten telefon jakiś, kurwa.
Nie no, telefon, wiesz co, nie najlepiej nagrywa.
Nie, ja nie mówię, ale żeby ci nie upadł, żeby jakiś, kurwa.
A uchwyt, statyw, wiem o co chodzi. O kurwa, te schody? Aha, wiem co, tu jest tam od pola trzeba wejść. No nic, tu jest ściana, już tam więcej nic nie ma.
Jeden korytarz, kurwa, przeraża.
To ciebie zawsze korytarze przerażają. Tu jest wejście kolejne. I tam jest ten warsztat. Warsztat, on jest zatytułowany warsztat... Nie tu, tam jest warsztat, gdzie świecę. Tu jest podwórko. No i tu jest kotłownia, ale tam nie będziemy wchodzić.
Czekaj, zrobię fotę.
Warsztat 1. Ten, co był zatytułowany warsztat 1, tak, zgadza się. No i lecimy, tam przeszliśmy. Lecimy pięterko wyżej. Teraz. Tu jest ten o, tu jest warsztat 1.
Przyświeć, ja jebnę fotę tam.
To jest warsztat 1.
Chuja.
Idziemy, patrzcie, jaka wielka kurwa klatka. Tam nie będziemy. Drewniane schody, a i tak tam śmierdzi, tak niemiłosiernie. Słuchajcie, jakbym miał aparat tlenowy z obiegiem zamkniętym, to bym tam weszedł. Ale jeśli miałby się walić taki budynek, to pamiętajcie, klatka schodowa jest najmocniejsza. Kiły można dostać, kurwa.
Od czego?
Tu jest wejście na tamten, do tamtej klatki schodowej.
Tak?
Masz?
No. Świeci mi w to okno.
No to nie złapie ci tam flash?
O. Nie.
No, jeszcze jest duża część budynku. Są dwie klatki jeszcze schodowe w tym budynku. Tam i tamta. Tu jest warsztat 2, tu jest warsztat 1. O, balkon. O kurwa, ty. Tu zawalić się idzie wszystko. No ale tu chyba na taras wyjdziemy. Uważaj się, sufit sypie, ty. Jakieś w ogóle gałęzie. Co za technika budownictwa. Tu wszystkie ściany są z płyt OSB, kurwa. Tylko zatynkowane. Warsztat 1. Magazyn, warsztat 1, warsztat 2, sorry. Dobra. Czekaj, Dominik. Jakaś lina.
Ktoś się tu chciał kurwa powiesić.
Nie wiem, czy tędy bezpiecznie będzie przejść. Ale chyba tędy będzie najbezpieczniej. Chociaż te dykty mnie nie przekonują co do tego. Jesteśmy na tarasie. <laughs> Mam nadzieję, że wytrzyma mój ciężar. Kurczę, słuchajcie, 117 kilo. O, główną drogę. A mi paruje z gęby. Nie jest najlepsza temperatura. Widoki fajne. Na przykład do strzelanki ASG. Aby zabudować te ścianki to.
Świeć tam mniej więcej.
No.
Chuja.
Czekaj, może. Jak, bo te drzewa mi zasłaniają gałęzie, wiesz? Teraz spróbuj. I? Co? Wychodzi?
Ciemno.
A ten budynek?
To świeć na niego.
Kurwa, bateria rozładowana, no kurczę. Następną część tego budynku to wam chyba nagramy kiedy indziej, bo tam jeszcze zostały dwie klatki schodowe, to on będzie podzielony, ten budynek, na dwa party. Bo już mi wyświetliła się informacja, bateria rozładowana. Kurczę, nie wiem, co tak szybko zeszło, było 40%. Że chociaż tu jeszcze przejdziemy.
Tu dasz radę jakoś fotę strzelić jeszcze? No więc tak, jak wam się spodobało, chcecie więcej takich filmów z takich opuszczonych miejsc, dajcie suba, nie przegapicie na pewno nic. Możecie dać lajka, jeśli wam się nie spodobało, no to unlajka i po prostu zapraszam do lajkowania. I dzięki za oglądnięcie tego filmu i zapraszam już wkrótce do następnego. Cześć!